No i dzisiaj gram w Geometry Dash dwa kropka dwa. To jest taki prywatny serwer. I zamiast dużo gadania, to weźmiemy się do pobijania trochę poziomów. I jakby co, to jest moje konto. Naprawdę, jak um, widzicie, że mówi się, siema ziomki, ja to nie Pimpy Playz. To, to naprawdę jest, <laughs> jest Pimpy Playz. Pamiętajcie. Ja już trochę grałem, wi- widać. To wejdźmy się do poziomu. O co? Te kamery są tylko bardzo denerwujące. Okej. O! Okej. Dość dobrze mi idzie. Nie sądzicie. <laughs> O, czekaj, ta piłka? Czekam. Co, co ten zrobi? Nic. Nie wiem, czy coś to zrobiło, ale jak chcecie zobaczyć, to możecie zobaczyć. Nie wiem po co, co nie wiem po co myślę, że to dobry pomysł, żeby gadać podczas nagrywania. Ale ta kamera tak była ustawiona przez jakby prawie cały poziom.
Jakby co, przez nagrywanie chodzi mu granie.
Um. O Boże. Nie! dziewięćdziesiąt trzy! Okej, to było denerwujące. Miałem zaplanowane coś na początku, to... To było zaplanowane. Pokażę wam coś fajnego, jak nie wiecie o tym. Ała. Ja tak zawsze ten poziom pobijam, bo jest taki sekretny sposób, żeby pobić go. Jakby... No wiecie, taka sekretna droga, która nie była specjalnie dodana, ale przypadkowo. Tak jak zawsze, nie zawsze, ale zwykle by było. Pieniążek tutaj jakby co. Więcej pieniążków ja nie wiem, to mnie nie pytajcie. Ale mam uczucie, że na drugi tam się skacze. To tutaj przejdziemy przez tą część szybko.
I nie znowu. I dalej. O. Auć. Um, jak chcecie widzieć, jak ja robię poziomy tutaj, to może dwa <laughs> lajki. To bardzo mało, ale zrobiło, że ja bardzo chcę robić w tym, w tej grze poziomy, to może zrobię trochę. Zrobię trochę filmików o robieniu poziomów.
I tak Pempi znowu żyje.
No, Pempi znowu żyje. Tak myślicie, że Pempi... <laughs> Tak, smutek, smutek, płaczu, płaczu, Pempi nie żyje już, nie, nie, prze... nie przesyła żadnych fajnych filmików. Jego, jego ulubiony filmik, który przesłał, to jest Pempi gra w Roblox. Naprawdę, było fajnie. I też chyba naj, nasze najlepsze edytowanie tam wyszło. I na pewno o tym nie wiecie. Na pewno. Zaraz będzie nowy filmik o Slime Rancher. Teraz możemy sobie pogadać bezpiecznie. No to nowy filmik o Slime Rancher zaraz będzie, jak się interesujecie tą grą. I już bardzo dużo zrobiliśmy w pierwszym filmiku, te, teraz edytujemy. Drugi dzień, ale już mamy osiem gwiazdek, to możemy dalej grać w poziomie feature. Czekaj, mamy Hall of Fame tutaj. O, patrz, mamy ekstremalnego demonka. Um, nie wiem, co mój tablet może wytrzymać, jaki z tych poziomów, ale spróbuję next try. Zaczekamy, aż się zainstaluje poziom i gramy. Okej. O, pieniążek. I <clears throat> mamy to śmieszne. Tamten pieniążek to za wielkie ryzyko. To nie <laughs> idę po niego. O Boże.
O. Ten poziom nie jest najłatwiejszy, ale jak jest dość łatwy, to wtedy jestem złym graczem. Muszę wam to powiedzieć. Dlatego, bo ja, jak nie wiecie, ja naprawdę nie jestem do, dobry w żadnych <laughs> grach. Nie rozumiem tamtej części. To zagramy w to jest poziom dwa. Dlatego, bo po co nie? U. Dość dobrze poszło. Okej. Jakby co tam trzeba skoczyć. Tutaj też. A tutaj tam zawsze umieram. Czy to jest coś trzeba tam robić? No jakby co tutaj trzeba skoczyć. O to mi chodzi. Okej. Nie umieraj, Pempi. Okej. Mało przegrywałem w tym. Czekaj, czy jest, to jest poziom jeden? Mm? Czekaj. Daj mi zobaczyć. To jest poziom jeden, musimy zobaczyć. Jest. Okej, piosenkę musimy... O Boże! Są potworki z Club Step. <laughs> Tam zawsze przegrywam. Ja na pewno tak dobrze... Co? Tam zawsze inny portal jest? Nie zawsze, ale czasami. Random trigger. Fajne. Nacisnąć tam to dwa razy. No teraz mamy trójkącik. O Boże. Jak się zmienia na mały, to naprawdę jest dość, no wiecie, trudno. <laughs> O. Pempi musi się starać. Ok, proszę. Okej, okej. Teraz, y, kiedyś zawsze dostawałem statek. Teraz zawsze... Okej, okej, okej. Fajne. Ale możemy za- y, zagrać w trochę tych, które mamy. To jak ten po, pobijecie, to, to jest jeszcze drugi taki sam poziom um, online poziomach. Jest dokładnie taki sam i ma gwiazdki, to możecie znowu go pobić na więcej gwiazdek. To... I wiem, że, że nasze filmiki trochę, um, nie trochę, ale zawsze was wynudzają, dlatego, bo um, my jesteśmy bardzo nudni. <laughs> O! To dość dobrze poszło. Okej, dalej. Pił, piłka. Tutaj nie można za wysoko. Mój pająk czasami robi dziwne rzeczy. <laughs> Okej.
Daje mi czas, żeby jakoś reagować do tego. Okej. O, o! dziewięćdziesiąt trzy to dość dobrze. Ale będzie, idziemy, zrobimy um, fajny poziom szybko. Okej. Okay. Wiecie, polski fajne coś mamy. <laughs> Pierwszy poziom zrobiłem! No nie wiem. To chyba dost... No, dostanie chyba gwiazdki. Proszę. Jest bardzo trudny. Aha. Mogę teraz dalej grać. To chyba będzie ostatni poziom na ten odcinek, to... Okej. Tylko włączę L D M jakby co, dlatego, bo nie chcemy niczego przeszkadzającego podczas filmiku. Nigdy w ten poziom nie grałem, to nie wiem, jak to będzie z, z, bez L D M. O, nie skacz! Mówił nie skacz, a ja co zrobiłem? Skakałem. Nie skakałem. To teraz nic mi się nie stało. Okej. I... Okej. Jeszcze jest coś? O Boże. O, to robot. Zapomniałem.
Okej. Teraz nie skakać, ani nic. Bym mógł powiedzieć, że, żeby jakby nie jakby nie dotykać ekranu, ale okej. O! Upsi. Okej. To wszystko, co tutaj będziemy robić, to jest jakby tylko pobijanie poziomów, ale jak będziemy nagrywać jakby normalny Geometry Dash, to wtedy będziemy więcej <laughs> robić tam, zamiast pobijania poziomów będziemy robić jakby gauntlet. I jak chcecie, żebym naprawdę pobił Power Trip bez używając tamtej sekretnej dróżki, to wtedy um, nie ma mowy, bo nie chcę, bo e, będzie trudniejsze i nic za to nie dostanę. Jakby gwiazdek, nic nie dostanę w gwiazdkach. Ty, I tylko widziałem dwa pieniążki w Power Trip i ty, wiem, jak dostać tylko jeden. To... O, tam się skacze. Nie chcemy, żeby ten filmik był okropnie długi. To te, ten, ten poziom chyba... Do, ten poziom dobrze nie chodzi na moim tablecie, jakby... Ale zagram w to, bo to trzy gwiazdki. Bo czasami się tak lekko zawiesza. Na razie nic nie, nie widać, ale... Ale teraz widać. <laughs> No wiecie, o co mi chodzi teraz. O Boże. Ha.
I proszę, to, to jest wszystko na ten, ten filmik, bo nie chcemy okropnie ich. To sądzę, że wam się podobał film. Subskrybujcie, lajkujcie, dzwoneczek, komentujcie na więcej fajnych filmików, jakby Geometry Dash, byle co możemy zrobić dla was, zależy, jaka gra to jest. I zobaczymy się w następnym filmie. Pa!